Żeby nie było, że my w wideokastach grupy Averto tylko zdrady, zdrady, romanse, romanse, kwestie seksualne, kwestie romansowe, to teraz dzisiaj porozmawiamy o kwestiach gospodarczych, bowiem grupa Averto specjalizuje się m.in. w kwestiach związanych z dzikimi lokatorami. Wydawać by się mogło, że ten temat nie będzie tematem wiecznym. Ile można o tych dzikich lokatorach rozmawiać? Ale pani detektyw, jest chyba tak, że to nie jest temat, który słabnie, jeżeli chodzi o siłę zdarzeń gospodarczych.
Dzień dobry. Mam nadzieję, że nie będzie to temat wieczny, bo bardzo mocno dążę do tego, żeby nastąpiły zmiany w przepisach. Bo jeżeli te zmiany w przepisach nie nastąpią, to będzie to temat wieczny. Niestety nasze polskie przepisy nie chronią uczciwych właścicieli mieszkań, tylko chronią lokatorów, którzy wprowadzają się od razu z zamiarem niepłacenia, zdewastowania mieszkania i życia po prostu na cudzy koszt. To są ludzie, ja takich wyprowadzek zrobiłam ponad 100 i powiem panu, nie spotkałam się z ani jedną sytuacją, że to byli biedni ludzie. To są ludzie, którzy mają samochody, którzy chodzą w oryginalnych ciuchach, którzy często sobie imprezują, nie szczędzą pieniędzy na zakupy, tylko wprost mówią, że jak mają żyć na koszt matki, to wolą żyć na koszt obcej osoby.
Ale pani detektyw, przecież to jest to swojego rodzaju już taki trochę taki evergreen, którym my się zajmujemy, bo my przecież rozmawiamy o dzikich lokatorach nie rok, nie 2 lata, nie 3 lata i ten temat, ale też ludzie wynajmujący mieszkania nie do końca wnikliwie sprawdzają, komu je wynajmują.
I dalej prawnie w tym zakresie się nic nie dzieje. Ja w ogóle... To prawda, ale tak naprawdę nie ma rejestru osób wynajmujących, które nie płaciły za najem. Więc jeżeli ktoś z poprzednich lokatorów nie zdecyduje się na upublicznienie danych w internecie, to my tych informacji nie znajdziemy. Proszę pamiętać, że jeżeli taki były najemca zdecyduje się na upublicznienie danych w internecie, to odpowiada karnie i dostanie za to wyrok.
Ale z drugiej strony też można wskazywać pewne elementy naprowadzające na potencjalnego dzikiego lokatora.
Więc można, ale nie każdy decyduje się to robić. To jest często tak, pozbyłem się, chcę mieć święty spokój, niech idą i nie chcę więcej o nich słyszeć.
Nawet jeżeli są mi winni pieniądze, to niech idą precz, wybaczam te tysiące złotych.
Często właściciele nawet mówią tak, nieważne te pieniądze, ważne, że się ich pozbyliśmy. I teraz powiem panu tak, ta wyprowadzka tych osób jest bardzo trudna, bo to są ludzie często obstawieni prawnikami, doskonale wiedzący, że jak nie będą przychodzić na rozprawę do sądu, to będzie się sprawa 8 lat w sądzie ciągnęła. Oni doskonale są prawnie poinstruowani, jak żyć na koszt obcych osób. To są często osoby, które pracują, zarabiają duże pieniądze, ale biorą wszystkie możliwe zasiłki, no bo przecież im się należy, jako samotna matka, jako osoba bezrobotna i jeszcze wiele innych zasiłków. Kto za to wszystko płaci, ja się pytam. Ja za to płacę, pan za to płaci i wszyscy inni uczciwie pracujący obywatele. Ja się zastanawiam, kiedy pod przykrywką biednej osoby będzie można te osoby skazywać, bo to nie są biedne osoby, które z tych zasiłków i z tego żerowania na uczciwych ludziach powinny żyć.
Czy to jest, ta rozmowa ma na celu to, żeby znowu ostrzegać ludzi przed dzikimi lokatorami, ale tak na koniec jeszcze powiemy, oczywiście nie powołując się na konkretne lokalizacje, o kazusach tak zwanych dzikich lokatorów wędrownych, bowiem Opowiadała mi Pani o sprawie dzikiego lokatora z jednej ulicy, który przeprowadził się na inną ulicę.
Mhm. Mhm.
Tam już miał się dogadać z wierzycielem i niby się dogadał, a po czym zadzwonił właściciel mieszkania w trzeciej lokalizacji, że dziki lokator z drugiej lokalizacji właśnie u niego mieszka, przestał płacić. Okazało się, że ten z drugiej lokalizacji zgodził się na to, żeby tamten się wyprowadził i nie zapłacił, a ten mu nie zrobił żadnego problemu. Czyli okazało się, wiem, że to poplątane, że tak naprawdę jeden dziki lokator już trzy lokalizacje obstawił.
Tak, bo ci dzicy lokatorzy, wyprowadzając się z jednego mieszkania, idą do drugiego. Dlatego ja też zawsze polecam zrobić chociaż krótki wywiad gospodarczy. My takimi wywiadami się zajmujemy, żeby sprawdzić te osoby, zweryfikować w poprzednim miejscu zamieszkania. Powiem panu, że straty, które są często w mieszkaniach, są dużo bardziej kosztowne niż ten niezapłacony czynsz. Bo znam sytuacje takie, że były mieszkania świeżo oddane do najmu, a kuchnia, łazienka, podłogi, wszystko jest tak zdewastowane, że czeka właściciela generalny remont. I dużo więcej on był stratny na remoncie tego mieszkania, na doprowadzeniu do stanu użytkowania, żeby znowu mógł to mieszkanie wynająć, niż na samym czynszu, które nie otrzymał z tytułu najmu.
Detektyw Małgorzata Marczulewska, bardzo dziękuję.
Dziękuję.